Dzień dobry Państwu. Do naszej oferty trafia kolejny egzemplarz Mercedesa G L S, zatem jeden z naszych ulubieńców. Zawsze znajdziecie Państwo w naszej ofercie jeden lub dwa egzemplarze tego modelu. Pozwólcie, że pokrótce opowiem Wam, co to za samochód. Dosyć ciekawa wersja, można powiedzieć wyjątkowa, bo jest to G L S w odmianie czterysta z silnikiem benzynowym. Jak wiadomo, znakomita większość tych samochodów na rynku to są trzylitrowe jednostki diesla, to są odmiany pięćset benzynowe, a taka czterysetka w benzynie to raczej rarytas, zwłaszcza że ten samochód jest krajowy, jest bezwypadkowy, co się bardzo rzadko zdarza, bo zazwyczaj te samochody pochodzą z rynku amerykańskiego i są powypadkowymi, a ten samochód to samochód z polskiego salonu, to auto bezkolizyjne, bezwypadkowe i co będę podkreślać, mamy do czynienia tutaj z trzylitrową jednostką benzynową V sześć o mocy trzystu trzydziestu trzech koni mechanicznych, która jest jednym z najlepszych silników, jakie w ogóle Mercedes ostatnimi laty produkuje, o fantastycznej kulturze pracy, o fantastycznej brzmieniu bardzo fajnym, o, o świetnych osiągach i rozsądnym spalaniu. Mamy tutaj trzysta trzydzieści trzy konie mechaniczne i realne średnie spalanie tego samochodu to jest około dwunastu do trzynastu litrów na sto kilometrów, co jest bardzo rozsądnym wynikiem. Kolejną cechą, która wyróżnia ten samochód, jest piękny kolor lakieru. Prezentuje się po prostu fantastycznie, fenomenalnie. To jest czerwień hiacyntu Designo. Nie do każdego samochodu czerwień pasuje, ale w tym aucie, w połączeniu z pakietem Night, który mamy tutaj, prawda, pakiet A M G, wszystkie te elementy jak listwy, jak relingi, to jest wszystko czarne i w połączeniu z tymi czarnymi elementami, no, całość prezentuje się bardzo efektownie i, i robi wrażenie. Wspaniała konfiguracja. Oprócz tego samochód jest bardzo, bardzo dobrze wyposażony. Natomiast do wyposażenia przejdziemy za chwilę. Pokażę Państwu, jak prezentuje się wnętrze, które jest w pakiecie Designo. Ale zerknijmy jeszcze na poszczególne elementy z zewnątrz i na to, co chciałbym Państwu szczególnie tutaj zaakcentować, to to, że na samochodzie są nowe opony letnie, teraz świeżo przez nas założone. To są nowe opony bez przebiegu i układ hamulcowy przedni również jest nowy. To są zupełnie nowe tarcze, ona troszeczkę zaśniedziała, natomiast dlatego po prostu, że auto nie było jeżdżone, ale tarcza hamulcowa z przodu jest nowa, bez przebiegu. Także opony dwa tysiące dwudziesty drugi.
Także zarówno opony na samochodzie są nowe, jak i układ hamulcowy przedni jest nowy. Do tego samochód jest po dużym przeglądzie, po wymianie oleju, filtrów, jak również oleju w skrzyni biegów. Także samochód przygotowany do jazdy, do użytkowania. Nic tutaj Państwo do tego samochodu wkładu finansowego przeznaczać nie będziecie musieli. Samochód utrzymany jest rewelacyjnie, nie ma na nim rys, nie ma przetarć. Powłoka lakiernicza jest oryginalna, kosmetycznie lakierowany był zderzak historycznie, natomiast cała powłoka lakiernicza blacharska tego samochodu jest oryginalna. Samochód z dwa tysiące szesnastego roku, przebieg to sto dziesięć tysięcy kilometrów. Zajrzyjmy do wnętrza, ale może zanim oczywiście akcesoryjne progi boczne, bardzo przydatna rzecz. Koła z palety A M G, dwadzieścia jeden cali i cały samochód wyposażony jest w pakiet A M G. Zapraszam Was do wnętrza, a wnętrze prezentuje się okazale. Piękna konfiguracja, skóra, e, ciemnobrązowa, e, można powiedzieć taka czekoladowa, e, z palety Designo. Zatem mamy tutaj najwyższą jakość tapicerki skórzaną, skórzanej, pikowana w rąby. Nie wiem, czy dobrze to opisuję, natomiast, y, pikowana nie, ale w rąby <laughs> tak. Jest to Designo. Również deska rozdzielcza obszyta jest tapicerką skórzaną i co ważne, y, zazwyczaj w tych samochodach to jest imitacja skóry, a tutaj deska rozdzielcza jest obszyta prawdziwą skórą. To jest prawdziwa skóra. To wszystko jest skórzane, nawet dół tutaj deski rozdzielczej pokryty jest skórą. No, wygląda to naprawdę fenomenalnie. Pakiet Designo w tym samochodzie, e, zmienia bardzo wiele. Boczki drzwi również. To wszystko jest wykonane z tapicerki skórzanej. Mamy również oświetlenie ambientowe, listwy, e, wnętrza wykończeniowe piano black. Fotele są elektrycznie regulowane z pamięcią ustawień. Nawet zagłówki posiadają elektryczną regulację. Progi wejściowe z logo Mercedes-Benz podświetlane. Fotele oczywiście również posiadają podparcie lędźwi pompowane. Mamy elektryczny hak holowniczy. Trzeci rząd okien regulowany jest elektrycznie, ale by Państwu to zaprezentować, muszę uruchomić zapłon.
O proszę. I trzeci rząd, o, rząd okien dla pasażerów z samego końca można uchylić. Zamkniemy go teraz. Wyłączmy zapłon. Kierownica elektrycznie regulowana. Aktywny tempomat Distronic Plus. Także mamy panoramiczne okno dachowe, regulowane naturalnie elektrycznie. Kierownica pokryta skórą. Fantastycznie skonfigurowany samochód. Naprawdę tutaj wszystko ze sobą współgra i pasuje. Jeżeli chodzi o tylną kanapę, tutaj wyposażenie także jest nieprzypadkowe. Mamy system rozrywki dla tylnego rzędu siedzeń z pilotami, z kompletem czterech słuchawek Bluetooth bezprzewodowych. Oho, tutaj też przyda nam się zapłon, tak? Tak. A zatem pozwólcie Państwo, że ja ten zapłon uruchomię, by zaprezentować Wam, jak działają monitory. O właśnie, i tym przyciskiem przełączamy z lewa na prawo, teraz prawy. O, co nam tutaj leci? Asterix i Obelix? Nie, <laughs> jakaś bajeczka dla dzieci. Bardzo przydatna rzecz, jeżeli wybieracie się Państwo gdzieś z dziećmi. E, naturalnie samochód jest siedmioosobowy. No i tutaj mamy łatwy dostęp do trzeciego rzędu foteli, który jest składany elektrycznie za pomocą tych przycisków. Natychmiastowy dostęp. I z tyłu to miejsce rzeczywiście nie jest iluzoryczne. Spokojnie dwie dorosłe osoby. Wiadomo, że może nie jakieś rosłe, ale dwie dorosłe osoby się tam mieszczą. Jeżeli chodzi o miejsce na tylnej kanapie, to jest go naprawdę sporo. W końcu to G L S. Ja mam metr osiemdziesiąt, niespełna metr siedemdziesiąt osiem i zostaje mi tutaj naprawdę sporo miejsca.
Rzućmy jeszcze okiem na bagażnik. W bagażniku również znajdziemy przyciski funkcyjne do chowania trzeciego rzędu foteli. To wszystko odbywa się automatycznie. Kapitalna sprawa, bardzo łatwa w obsłudze, bardzo łatwy w obsłudze system. No i po złożeniu tego trzeciego rzędu foteli miejsca mamy tutaj co niemiara. Naprawdę bagażnik jest ogromny i jeżeli Państwo zamierzacie podróżować w piątkę, no to tutaj można zapakować, podejrzewam, że zmieściłby się rower. Naprawdę ogromny bagażnik. Do tego mamy jeszcze hak elektryczny. Proszę bardzo. Ten hak jest w pełni elektrycznie regulowany, zwalniany. Klapa posiada elektryczne sterowanie. Asystent martwego pola. Generalnie samochód wyposażony jest we wszystkich asystentów, jakich w tym samochodzie Państwo mieć mogliście, czyli martwe pole, pas ruchu, radar zbliżeniowy, przeciwkolizyjny. Jest tutaj komplet. Asystent koncentracji również. Tak prezentuje się kabina od strony pasażera. Deska rozdzielcza obszyta brązową skórą prezentuje się znakomicie. Naprawdę wygląda to kapitalnie, zwłaszcza w połączeniu z czarnymi listwami Piano Black. Nawet spód deski rozdzielczej, tutaj schowek, to wszystko obszyte jest tapicerką skórzaną. Stan zachowania samochodu też nie pozostawia nic do życzenia. Auto utrzymane jest wzorowo, po prostu perfekcyjnie. Mamy naturalnie pneumatyczne zawieszenie Airmatic Dual Control z aktywnym systemem tłumienia wibracji. Auto jest bardzo komfortowe, idealne na jakieś dalsze trasy. Oświetlenie to reflektory inteligentne L E D I L S z aktywnym asystentem świateł drogowych.
Naturalnie samochód wyposażony jest w nawigację Command. Jest to ten bardziej rozszerzony system nawigacyjny, jaki był dostępny w G L S-ie. Bardzo proszę. Mamy również kamerę cofania, mamy czujniki parkowania. To naturalne elementy wyposażenia tego samochodu. Jeszcze z ciekawych opcji, y, mamy również uchwyty na napoje, y, chłodzone i podgrzewane. Proszę bardzo, czerwony kolor oznacza podgrzewanie, za chwilę to będzie ciepłe, niebieski oznacza chłodzenie, będzie to chłodne. Przydatna rzecz, zwłaszcza w lecie. Przebieg sto dziesięć tysięcy kilometrów. Jeżeli chodzi o jazdę G L S-em, no to sama przyjemność jest, bo przecież to S-klasa w, w suwie, więc samochód prowadzi się niezwykle komfortowo, ale też pewnie, nie płynie po drodze. Nie jest to samochód, który, którego nie czujemy, nie, bynajmniej. Auto jest bardzo komfortowe, bardzo responsywne, doskonałe w długie trasy. To jest znakomity, oczywiście bezkluczykowe od-, odpalanie, komfortowy bezkluczykowy dostęp również tutaj mamy. To jest najlepszy przyjaciel rodziny, także jeżeli Państwo lubicie dłuższe wycieczki czy dłuższe trasy, nawet jeździcie sami, ten samochód też się doskonale nada. Myślę, że to chyba wszystko, co chciałbym Państwu przekazać. Krótkie podsumowanie. Mercedes G L S czterysta cztery matic z dwa tysiące szesnastego roku z polskiego salonu. Samochód bezwypadkowy, bezkolizyjny, w znakomitym stanie, e, z doskonałą jednostką benzynową trzylitrową, świetnie wyposażony. Samochód dostępny jest już na naszej ofercie. Po, e, pełną specyfikację oraz cenę odsyłam Państwa na naszą stronę internetową w w w kropka samochody z klasą kropka p l. Tymczasem serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam.